Nie tak dawno, bo 14 sierpnia byłem na paradzie Dumy Osób Alfabetu w Krakowie i zadawałem tam różne pytania. Na przykład tak niezwykle kontrowersyjne jak ile jest. Tak trudne pytanie, że tym razem nikt nie był w stanie poprawnie na nie odpowiedzieć. Ale zanim przejdziemy dalej, chciałbym Was poprosić o kilka rzeczy, czyli po pierwsze zostaw ocenę, zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej. Jeśli chcesz więcej, to postaraj się zachować jakiś poziom w sekcji komentarzy. W lumpeksie Carrionera możecie znaleźć tego typu koszuleczki tematyczne, jak i inne, które mogą Wam się spodobać. Nie mam Patronite'a, ale mam Subscribestar, więc jeśli chcesz mnie jakoś wspierać finansowo, to możesz tam ewentualnie zostawić subskrypcję na Twitch. Ogólny koncept jest taki, że chodzę, zadaję pytania, nie naprowadzam na właściwą odpowiedź, ale zauważycie pewien trend, że liczą się bardziej uczucia, a nie racjonalne, logiczne myślenie. Jak już piszesz komentarz, to nie triggeruj się, tylko zostaw jakiś na poziomie, tak, żeby nie było jakichś personalnych wycieczek pod adresem ludzi na tym filmie. Chociażby dlatego, że takie osoby mogą też ten film oglądać i później będą troszkę mniej chętne do tego, żeby ze mną porozmawiać i odpowiedzieć na kilka prostych pytań. Więc miej to na uwadze, jeśli chciałbyś więcej zobaczyć tego typu filmów. Bo jak zauważycie, twarz jednej osoby ocenzurowałem, ponieważ znalazła mój kanał i się odkleiła, ponieważ zauważyła, że no, troszkę się zbłaźniła. No ale to jest samica emocjonalna, uczuciowa, która nie myśli racjonalnie, więc czego można się spodziewać.
Ile jest płci?
Tyle, ile ludzi.
Tyle ludzi, okej. A już mam.
Aha, no właśnie.
O jakie prawa walczycie?
O, przepraszam, ja mam lęki społeczne, mogę nie Tak.
Lęki społeczne? To mogę zmienić jakieś łatwiejsze pytanie.
Nie, proszę po prostu, ja się bardzo stresuję samym zadawaniem pytań.
A, no dobra, no to spoko. Ile jest liter w skrócie LGBT?
4.
Oj nie.
Dużo pewnie. <laughs>
No, zgadujcie.
Tyle, ile jest tych wszystkich.
Obecnie jest 9. L, G, B, T, T, Q, Q, I, A, A, P++. No nie.
Dobrze wiedzieć. <laughs>
Czy mogę być transrasowy?
Pewnie tak.
No ja się utożsamiam jako transmurzyn. Mogę być.
Pewnie.
Okej. Czy Polska jest tolerancyjna?
Wszystko można. Nie, niestety nie.
Nie jest tolerancyjna. To jak się objawia nietolerancja w twoim przypadku na co dzień?
No jakieś takie, tak, głupie komentarze, jakieś takie nawiązywanie do tego, z kim chcę być.
Głupie komentarze, chamskie odzywki.
A z kim chcesz być?
Z dziewczyną.
No to no, jesteś dziewczyną. I myślisz, że komuś przeszkadza to?
No mojej mamie na pewno.
Aha, no to, czyli w twojej mamie. A rozmawiałaś z nią, że mówi, że przeszkadza i czy tak zgadujesz?
Tak, cały czas jest jakieś szukanie możliwości, że może jednak bym chciała chłopaka.
Rozmawiałaś. Aha. Aha.
Przyznam, że to interesujące, że cała Polska nie jest tolerancyjna, ponieważ jej matka ją namawia, czy przypadkiem może jednak z chłopakiem by chciała być.
Czy kobieta trans powinna rywalizować z biologicznymi kobietami w sportach, gdzie decyduje siła, prędkość, zwinność?
No jeśli już jest kobietą, to dlaczego nie?
Tak? Bo na przykład, jak ona się nazywa? Lauren Hepburn, o ile dobrze pamiętam, czyli w wieku 35 lat dokonał tranzycji na kobietę i rywalizuje z biologicznymi kobietami na olimpiadzie. Czy to jest fair?
To też zależy od jego siły, może powinni robić jakieś badania.
Teraz ma chyba 46 lat, o ile pamiętam. Musiałbym sprawdzić, bo nie pamiętam dokładnie.
Nie kojarzę akurat tego przypadku, ale
Czy uważasz, że jest okej to?
może powinni robić faktycznie jakieś testy siłowe czy coś takiego.
Mhm.
Czy jest, tak, czy jest porównywalnie
Żeby było sprawiedliwie, no ale tak poza tym to spoko.
Mhm.
jak z innymi zawodnikami.
No dobra, no to w sumie tyle. Dzięki. Takie na rozluźnienie. Why you gay?
Why not?
You are gay.
Yeah.
Okej, dobra. <laughs> To takie o jakie prawa walczycie?
A to, żeby można było być równym i...
Jeszcze raz, bo nie dosłyszałem. Śmiało! O to, żeby...
Can we record that again?
Nie no, śmiało no.
I don't know. Nie, teraz czuję okropnie, nie, ja nie umiem rozmawiać z ludźmi.
Aha. No to mogę inne pytanie zadać. Na przykład, czym jest mowa nienawiści?
Ja naprawdę się boję mówić.
No dobra, no to jak nie chcesz, to nie. <laughs> Czym jest mowa nienawiści?
Mowa nienawiści to jest po prostu mówienie, robienie rzeczy, różnych rzeczy, które zwyczajnie sprawiają przykrość innym ludziom, którzy w zasadzie nie robią nic takiego, co by spowodowało, że te osoby muszą im zwyczajnie coś takiego mówić, robić zwyczajnie coś złego na ich niekorzyść po prostu.
No a jak na przykład ktoś do mnie mówi, że jestem mężczyzną i mnie to uraża, to jest mowa nienawiści wtedy?
Szczerze mówiąc, dla mnie to trudno takie, mi jest to trudno osobiście powiedzieć, bo ja się czuję akurat mężczyzną, więc nie wiem, moim zdaniem
No dobra, a jak ja bym na ciebie mówił kobieta, to czy to jest mowa nienawiści wtedy?
wtedy bym po prostu powiedział, że jestem mężczyzną i ja bym się o coś takiego nie obraził, ale jeżeli osoba chce, żeby mówiono do niej w jakiś konkretny sposób, a na przykład wyglądowo, powiedzmy, wygląda bardziej jako mężczyzna, zwyczajnie powiedzmy, no tak wygląda i chce, żeby do niego mówić kobieta, to powinno to wcześniej powiedzieć, że słuchajcie, ja się tak identyfikuję, mówcie tak do mnie, no nie?
No dobra, a jak osoba i tak mówi w odwrotny sposób, to to jest mowa nienawiści czy nie?
No to jest zwyczajnie,
Bo, a tamtą osobę rani to uczucia.
no to moim zdaniem, no to jest w jakiś sposób mowa nienawiści, bo mimo tego, że tamta osoba to powiedziała, żeby zwracać się do niej w ten sposób, to ta i tak na upartego będzie to mówiła tak, jak jej się to podoba, mimo że na przykład tamtej się to może nie podobać, no nie?
No dobra, to czym jest wolność słowa?
No wolność słowa to jest po prostu wygłaszanie swojej jakby opinii, swojego jakby Wchodzenie w taką dyskusję, taką konstruktywną, nie obrażanie nikogo, tylko po prostu no, normalna rozmowa, dajmy na to po prostu.
Mm.
Rozmawiają dwie osoby, żadna nie czuje się urażona, rozmawiają w taki sposób, żeby po prostu nikt się źle przez to nie poczuł.
Mm. Znaczy, bo widzisz, bo wolność słowa gwarantuje każdemu, że może wyrazić swoją opinię na każdy temat, bez względu na to, czy kogoś to uraża, czy nie.
Mhm.
Granica jest w tym momencie, kiedy nawołujesz na przykład do przemocy, czyli nie, do przemocy, czyli jeśli nawołujesz kogoś do tego, żeby skrzywdzić fizycznie kogoś.
Do nienawiści, do przemocy i tak dalej. Mhm.
I wtedy to już jest przestępstwo. Jeśli kogoś nawołujesz, że tak powiem, zachęcasz do działania jakiegoś, to wtedy granica się kończy, bo na przykład możesz, jak na przykład ktoś w kinie krzyknie, że jest pożar, wtedy ludzie zaczynają uciekać, a na przykład nie ma pożaru. No to tutaj się wolność słowa kończy, ale można powiedzieć, że jest pożar w kinie. Wtedy, kiedy jest pożar w kinie. No. No dobra. O jakie prawa walczy LGBT?
No LGBT walczy zwyczajnie o takie prawa, żeby wszystkie osoby LGBT nie powinny się czuć w jakiś sposób wykluczone.
Mm.
I zwyczajnie na przykład jest też prawo do zawierania związków małżeńskich między osobami, dajmy na to, tej samej płci.
Mm. No ja jestem za tym, że były takie związki partnerskie legalne.
No bo w zasadzie to nikomu nic złego to nie robi, więc tak.
No tak, bo to są ludzie dorośli, więc mają prawo wiązać się z kim chcą.
I w zasadzie no z tego co mi wiadomo, to w większości jest głównie walka o to, ale też po prostu o walka z tym wykluczeniem, żeby to znormalizować wszystko, no nie?
Mhm. Dobra. Czy Polska jest tolerancyjnym krajem?
Zależy. Są miejsca, w których jest bardziej tolerancyjna, są miejsca, w których mniej. Są miasta, które właśnie na przykład, jak ostatnio w Oświęcimiu, bo ja jestem akurat z Oświęcimia, Oświęcim został ogłoszony takim miastem dla wszystkich, powstały tam różne murale tego typu dla osób LGBT, a na przykład są miasta, w których zwyczajnie powstają te strefy wolne od LGBT i zwyczajnie no miejscami jest bardziej Polska jakby otwarta, tolerancyjna, miejscami mniej.
Mhm. No tak, no ale jeśli ktoś, no nie wiem, na przykład, zobacz, czy uważasz, że na przykład jak jest jakaś grupa, która ma jakieś zasady, czy ktoś musi się koniecznie wchodzić do tej grupy wtedy? Na przykład jak mamy lodowisko, a ktoś chce wejść na nartach, czy może wejść na nartach?
Mhm. To na nartach to tak średnio, bo jednak,
No właśnie, czyli są miejsca, gdzie są pewne zasady, że kogoś się nie wpuszcza.
no tak.
Na przykład ja jestem ateistą, nie?
Mhm.
Ale Kościół to jest taka sobie grupka, gdzie oni mają swoje zasady z kolei. I oni mówią, że ludzie LGBT są fe i że my nie chcemy w grupie. Więc na przykład po co się pchać do nich? Bo są tacy, co się chcą wepchać tam, ale i na przykład po co?
No moim zdaniem Seksualność a wiara to są zupełnie dwie różne rzeczy i one nie powinny się w żaden sposób wykluczać, dlatego moim zdaniem, jeżeli ktoś jest, dajmy na to, gejem, jest lesbijką, kimkolwiek, nieważne jak się identyfikuje, to powinien mieć możliwość zwyczajnie wejść do na przykład takiej grupy katolickiej, zwyczajnie to ich nie powinno w żaden sposób interesować, bo to jest jego sprawa.
Mm. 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 No, znaczy nie, no bo właśnie w religii katolickiej jest w ich piśmie, że takie coś nie jest akceptowane. To jest tak jakby jedna z zasad, żeby być w tej grupie.
Akurat pismo, Biblia to jest przez każdego odczytywane w inny sposób, bo jeżeli wszyscy by się tego tak na 100% trzymali, to trzymaliby się też tego, że mężczyźni powinni chodzić w szatach uszytych z jednego materiału, po prostu z jednego typu materiału.
Mm. No. Mm.
A jak widzimy, że na przykład księża nie chodzą w takich szatach, więc nie powinniśmy się trzymać tak kurczowo tych wszystkich zasad zawartych w tej książce.
No. Nie no, są pewne zasady. Na przykład, zobacz,
Nie zabijaj, to rozumiem.
mamy na przykład harcerzy.
Mhm.
Czyli zasada jest taka, że musisz być płci męskiej.
No tak.
I są harcerki.
Są.
Więc na przykład jak dziewczyna chciałaby dojść do harcerzy, nie może.
No to jest też zupełnie inna sprawa, bo zwyczajnie Biblia to jest książka, która w jaki...
Więc no są pewne zasady, tak? No. No spisana przez Beduina tam wiadomo.
Tak, no ona też ma swoje lata, więc ona też do teraźniejszych czasów jest ten.
No tak, no ale oni to uważają jako ich zasady właśnie. Taki spis zasad, które trzeba spełnić, żeby być w tej grupie.
No tak, ale zwyczajnie wiara, wszystko, wiara, religia, to wszystko zwyczajnie ewoluuje, więc nie powinniśmy się tak kurczowo po prostu trzymać tych wszystkich zasad, które w wielu przypadkach są po prostu na przykład bezsensowne, jak właśnie chodzenie w ubraniach tylko z jednego materiału, z jednego typu materiałów, czy cokolwiek innego, no nie?
Mm. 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 Dobra. A ile jest płci?
To zależy ile jest, trudno powiedzieć po prostu.
Okej. Czy mogę być transrasowy?
<laughs> Z czymś takim się jeszcze nie spotkałem, ale to jest,
No. No ja na przykład jestem abigender, color gender, winter soldier gender, transmurzyn.
szczerze mówiąc, to jest twoja sprawa, jak się chcesz tak identyfikować, to się identyfikuj.
Mhm. Dobra. Mogę parę pytań zadać?
<laughs> Czemu nie?
Ile jest płci?
100 tysięcy
100 tysięcy. Dobra. Czym jest mowa nienawiści, to nie. O jakie prawa walczy LGBT?
O równość każdego człowieka.
Mm. Nie ma tej równości w Polsce.
No nie.
No, okej. Dobra.
Cześć mogę.
Słucham?
Przyda się wyliczenie.
<laughs> No, możesz podać przykłady, no, jak chcesz.
Nie wiem, do kogo mówię.
W sumie na razie do mnie tylko.
Dobra, no to nie, jakby walczymy o równość, której po prostu nie ma i o radość bycia sobą.
A jak się objawia ta nierówność?
Jakby prosty, na każdym kroku hejtem zwyczajnie, brakiem szacunku kompletnym na poziomie prawnym, brakiem związków, możliwości wychowywania dziecka, nadania temu dziecku praw właściwych jemu, czyli posiadania na przykład dwóch matek. Jakby mogę to mnożyć, ale
Mhm. Czym jest mowa nienawiści?
Jest, no, wydaje mi się, że wynika z niewiedzy, jest motywowana lękiem.
A nie,
Niestety, ale niestety jest działaniem, które jest wymierzone w emocje drugiego człowieka. I to są właśnie, przez to, że jest motywowana lękiem, bazuje również na lęku przed tym po prostu, przed, jakby prowokuje ten lęk drugiego człowieka.
Czyli jeśli ktoś na przykład do mnie powie biały, a ja jestem transmurzynem i mnie to uraża, no to to jest mowa nienawiści?
Myślę, że trzeba mieć trochę wyczucia po prostu, że jeśli jakaś jakby coś jest często tożsamości, też nie powiem do kogoś, kto jest ultrapatriotą, że mnie samo to obraża, prawda? W sensie jakby no nie chcę wnikać w to, przepraszam.
Dobra. To może takie pytanie. Ile jest liter w skrócie LGBT? Obecnie.
W skrócie LGBT są?
Tak. Nie.
W skrócie LGBT są.
Znaczy nie, ale rozwinięty jest bardziej. Jest dłuższy. Więc ile obecnie jest?
No, wydaje mi się, że jest 5 z plusem.
9 z dwoma plusami.
Ja jestem za 5 z plusem, ale nie za...
L, G, B, T, T, Q, Q, I, A, A, P++. O. Ile procent populacji to LGBT w Polsce?
Trudno stwierdzić.
Trudno stwierdzić. Około 5%.
Znaczy, no, wydaje mi się, że badania w dalszym ciągu nie są takie.
No, około 5%. Czy mogę być transrasowy? No, tak jak ja na przykład utożsamiam się jako transmurzyn.
Znaczy, no raczej nie, <laughs> chyba.
Utożsamiam się jako czarnoskóry.
Nie bardzo.
Nie? A mogę być transwzrostowy, że utożsamiam się, że mam 2,5 metra wzrostu.
Nie bardzo.
Aha. Dobra. I teraz tak. Nie, to pytałem w sumie. O. Czy kobieta trans może rywalizować z biologicznymi kobietami w sportach siłowych, gdzie decyduje siła fizyczna, prędkość, zwinność?
Myślę, że sport się powoli na to otwiera. Myślę, że to jest dobry krok.
Tak? Czyli taka osoba nie ma żadnej przewagi nad biologiczną.
Znaczy, myślę, że przewagi mogą wynikać z różnego tytułu.
No, z testosteronu głównie wynika. Na przykład
Ja jestem za otwarciem.
W sumie to nawet podziwiam tę gimnastykę językową tej osoby najwyraźniej. Możesz sobie dokonać tranzycji zmiany płci, co wymaga ingerencji osób trzecich, chirurga, wycinki itd. Nie zmienisz sobie chromosomów, nie zmienisz sobie genów, ale jeśli chodzi o kolor, to już nie możesz zmienić, mimo że na przykład wystarczy się opalić, albo możesz być chory na bielactwo, albo bronzerem się wysmarować. W końcu płci jest 100 tysięcy. Ja nie mogę utożsamiać się jako emeryt i pobierać emerytury, mimo że wewnętrznie czuję się staro, ale ktoś może sobie zmienić płeć Bo tak, ta osoba może sobie zmienić co chce, bo uczucia, ale ty nie możesz sobie zmienić co ty chcesz, bo uczucia. Ty musisz zmienić sobie co najwyżej to, co ona chce, bo uczucia. Coś mało tej tolerancji wśród tych tolerancyjnych, bo tolerują tylko to, co im wygodne. No bo czemu nie mogę się utożsamiać jako dwumetrowiec? Przecież mogę dokonać operacji przedłużenia kości na przykład.
Mogę kilka pytań?
Tak.
Tak? Dobra. Na rozluźnienie najpierw?
Jezu, to wywiad, dobra, no.
Na jakieś takie rozluźniające? Najpierw? Okej.
Może być, no.
Why are you gay? Why are you gay? You are gay.
I'm not gay, I'm a non-binary trans.
No. Wiesz, bo to taki mem jest, taki tam, taki murzyn, który tam pyta, no to taki, no dlatego tak, nie, no to takie właśnie dla rozluźnienia.
Aha, okej, ja myślałam, że to po angielsku, chwileczkę, dobra.
No jak wpiszesz sobie na YouTube why are you gay, to powinno znaleźć.
Okej, no.
Dobra. Ile jest liter w skrócie LGBT? Obecnie? Bo jest, no trochę więcej jest teraz.
O Jezus. No wiem, nie wiem ile, ale więcej niż 4 na pewno.
No, 9.
9.
No.
To warto wiedzieć.
No właśnie, o ile dobrze pamiętam, chociaż mam zapisane, ale jeśli dobrze pamiętam, L, G, B, T, T, Q, Q, I, A, P, P, plus, plus.
Jezu, ale to wstyd, że ja nie wiem, ale wytniesz to, okej?
<laughs> Nie no, po co mam wycinać?
No.
Zaraz, czekaj, może... Czy mogę być transrasowy? Bo ja na przykład utożsamiam się jako transmurzyn. Winter Soldier Gender Transmurzyn.
W sensie, że chcesz się identyfikować jako...
No, jestem czarnoskóry. Jako czarnoskóry. Transmurzynem jestem.
Jezus Maria.
Mogę być?
No w sumie jak chcesz, to możesz, no.
No. Dobra, nie wiem, ja może wezmę kapownik mój, bo tak z pamięci trudne.
Trudne to pytania, niby łatwe, a trudne, no.
<laughs> Czy Polska jest tolerancyjna?
Zdecydowanie nie.
Nie? A jak w twoim przypadku objawia się brak tolerancji?
Znaczy nikt mi nic jakoś specjalnie nie mówi, bo ja generalnie tak chodzę po cywilu, tak, no nie wyróżniam się.
Mhm.
Chociaż zdarzyło się parę razy, że ktoś tam krzyknął czy coś, no to ja mu pokazałam, czy udawałam, że nie słyszę i tyle.
Mm. No dobra.
Jakoś niespecjalnie narzekam.
O jakie prawa walczy LGBT? O co walczy? Może niekoniecznie prawa, o co walczy LGBT? O.
No o to, żeby mieli takie same prawa jak osoby cis-heteronormatywne. Żeby mogli się czuć swobodnie, być sobą po prostu w skrócie.
Mhm. I gdzie nie ma tych praw? No właśnie, czego nie ma?
O Jezu, chodzi o konkretne?
Co mają osoby hetero, czego osoby z LGBT nie mają?
O jest, sorry.
W świetle prawa.
No na pewno nie mogą, no na pewno nie mogą zawierać ślubów,
No ja jestem za tym, żeby były właśnie związki.
legalizować związków, adoptować dzieci.
Mhm. Też jestem za tym, żeby można było.
No a z takich, jeśli chodzi o takie codzienne sprawy, no to jak wiesz, na przykład osoba AMAP wyjdzie w make-upie, no to może dostać, jeżeli wygląda, za przeproszeniem, jeżeli wygląda jak typowy cis facet.
Mm. Mm. No dobra. Czy zaraz, co tu mam jeszcze jakieś łatwiejsze? O, czy zaraz.
Czy kobieta trans może rywalizować z biologicznymi kobietami w sportach siłowych, takie jak sztuki walki, tam gdzie decyduje siła fizyczna, prędkość, zwinność?
No. Musi mieć ten sam poziom testosteronu, co kobieta.
Mhm.
Wtedy tak, wtedy to jest sprawiedliwe.
Okej. Bo generalnie testosteron no, wpływa trochę, znaczy trochę, sporo, no, na gęstość kości, masę mięśniową, głównie górne partie ciała i tak dalej.
No, tak. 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 Mhm.
No. Czyli jesteś za czy przeciw, żeby tak, czyli jesteś za tym, jak jest poziom testosteronu odpowiedni.
Za, tylko żeby. Tak, za, tak.
No z tym, że no właśnie tutaj jest taki mały problem, chociaż są pewne środki, które mogą sprawić, że u mężczyzny, na przykład jak dajmy na to na siłowni chodzi, zażywa pewne niedozwolone środki, to poziom testosteronu może być nawet niższy niż u kobiety.
Mhm. Mhm.
Znam taki przypadek, ale generalnie u mężczyzny średni poziom jest między 260 a 1000 nanogram na decylitr, a u kobiety między 15 a 70, czyli różnica na 66 razy, więc no.
Mhm. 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 Warto wiedzieć.
No dobra, no to myślę, że to tyle starczy, nie?
Nie wiedziałem.
Czy chcesz jeszcze jakieś pytania?
Wystarczy, wystarczy.
Dobra, dzięki.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dobra, dzięki. No, cześć.
Miłego dnia.
A tam generalnie, nie wiem czy słychać, jest opozycja po drugiej stronie. Ile jest liter w skrócie LGBT obecnie? Bo jest więcej.
No, zależy, jak się rozwinie.
No jest, no trochę jest.
Około 7 i plus.
A możesz podać?
LGBT, Q, A, I i plus. Tak mi się wydaje.
Okej, dobra. Czym jest mowa nienawiści?
Ciężko.
A, się nie spodziewał.
W sensie, ja się stresuję teraz.
Nie spodziewał się takiego pytania, no patrz.
No, nie wiem, jak to <laughs>
Nie wiesz?
No nie wiem, po prostu wyrażanie braku szacunku do ludzi tak na podstawie jakichś rzeczy na przykład, które nie mają wpływu.
Nie no, wyrażanie braku szacunku to wyrażanie braku szacunku, to nie jest mowa nienawiści.
W sensie, no,
Ja mogę powiedzieć, ale...
okej, może głośne, takie w sposób obrażający.
No to obrażanie to obrażanie.
No to nie wiem.
A tam idzie opozycja i generalnie krzyczą, kto skacze, jest pajacem, generalnie, tak bym powiedział. Kościół ze sobą zabrali. Wesoło.
Mało. Siema. Pytanie można zadać?
No.
Tak? Dobra. Czy takie maszerowanie coś zmienia? Czy jakiś wpływ ma?
No na pewno ma wpływ.
Takie na przykład tu przed chwilą przeszedł sobie jeden marsz i idzie zaraz drugi. I czy jeden i drugi cokolwiek zmienia? W sytuacji w Polsce na przykład.
No na pewno zmienia
No to co zmienia? Takie, właśnie taki marsz.
no, świadomość ludzi, nie?
No ale no ludzie jakby są już świadomi.
Można?
Można.
Zmienia rzeczywistość.
Jak zmienia?
Myślę, że na lepiej.
W jaki sposób?
Przejdzie pan z nami, to pan się przekona.
No. Nie, no ja no jestem tu, prawda?
No nie, tego trzeba doświadczyć.
Ja w Warszawie też byłem, więc... No.
To pan wtedy przez doświadczenie pozna, co zmienia.
Mhm. No bo z tego, co ja z moich obserwacji wynika, że jak na przykład tak, jest dzień dla osób LGBT, tak? Jest teraz wprowadzany miesiąc, że cały miesiąc jest, a czy jest jakiś dzień dla osób hetero na przykład? Stricte, że też mogli sobie maszerować?
Codziennie.
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma. Na przykład powiem, taka sytuacja w Stanach Zjednoczonych jest, że chcieli właśnie zorganizować marsz hetero, swoją flagę nawet zrobili i ludzie, społeczność LGBT była przeciwna i chciała zakazać i generalnie ci, którzy to organizowali, chcieli pozwać miasto za to, że nie ma równości w tym momencie. No bo jeśli jedni mogą chodzić, to inni też mogą chodzić. Na tym polega równość, czy nie?
Proszę pana, to jest i tak i nie. Ja panu powiem inaczej.
Mhm.
LGBT jest od niedawna ten ruch, nie? Polega on na tym również, że ludzie LGBT dokonują coming outu. Dlaczego go dokonują?
Hmm. A na przykład mnie nie interesuje, kto co robi z kim w łóżku, na przykład, prawda?
No to ja z panem nie rozmawiam, jak pana to nie interesuje, tylko zapraszam do marszu.
Ale nie, no mnie na przykład nie interesuje, czy ta osoba robi coś z tamtą osobą, czy ta osoba z tamtą.
Zapraszam. Ale no to pana również nie interesuje.
Mnie interesuje tylko to, czy osoba ze mną by chciała jakaś.
Zapraszam przejść z nami, to pan pozna, co zmienia marsz LGBT.
No. Okej. Że tak powiem, część widać. Tam dalej jest reszta. No trochę widać przez szkło. Czy mogę być transrasowy?
Transrasowy?
Tak, ja utożsamiam się jako transmurzyn.
Ja się chyba nie nadaję do tych pytań niestety.
Czemu nie? Ale nie, no.
No nie wiem. Za mało kreatywności chyba, no.
Nie wiesz? A mogę być transkarłem? Utożsamiam się jako osoba 1,20 m.
O nie.
Nie wiesz, czy mogę? Nie mogę, nie mogę.
Czemu nie?
Czemu nie, tak? Dobra. Okej. Tu nie, zaraz. Czekaj, czekaj. Ile jest płci?
Wiele.
Czyli? Znasz jakąś liczbę?
Liczbę nie, nie podam.
Bo na razie nie słyszałem żadnej liczby, dlatego właśnie jakaś konkretna liczba, nie dasz rady podać, to nie da się określić, okej.
No, przykro mi, nie dam rady. Nie. Nie.
Nie. Wiem, ile jest liter w skrócie LGBT obecnie? Nie musisz wymieniać wszystkich, tylko ile?
Tak, wiem, nie wiem, nie podam.
Nie wiesz?
<laughs> Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem. No.
Dobra.
Nie, to chyba będziemy kończyć, nie?
No dobra, no to tyle.
No.
Dobra, dzięki. Siema! Można parę pytań pozadawać?
Nie.
Nie? Na pewno? A tobie mogę?
Jak coś tam jesteśmy pod przystankiem Muzeum Narodowego. No jakby, nie wiem, ale tramwajowym.
No nie. Piesek.
Jesteśmy, ale jakby jesteśmy w
Dobra, to w międzyczasie to nie, na pewno.
Ale no zależy jakie pytania.
Znaczy no, mogę na przykład jedno na rozluźnienie takie dać. Why are you gay?
Hokusai mam przed sobą.
Kojarzysz to?
Tak wyszło.
Kojarzysz?
Tak.
No to z mema. Zaraz, bo ja mam tu kapownik w sumie.
Tak, ale nie tak jakby tak
Jakieś prostsze, trudniejsze?
Och, jak dobrze wyglądam.
Proste, trudne?
Dobra.
Proste. Tylko proste.
Proste, dobra. Ile jest płci?
Oj, to zależy, jak kto liczy.
Nie, po drugiej stronie, że jakby...
No jak ty liczysz?
Tyle jak ja liczę mi to pełno, pełno, tak jak kto
Ale my przeszliśmy.
Pełno.
chce, tak się identyfikuje, prawda?
Dobra. Okej. Resztu nie. O, ile jest liter w skrócie LGBT obecnie?
No po prostu widzę muzeum.
A, to podchwytliwe, nie? No nie, no właśnie.
Podchwytliwe, to nie do mnie, tutaj do menadżerki pytanie.
Tak? Aha, <laughs> dobra.
Ja na razie chwilę.
No nie możesz powiedzieć, że nie wiesz na przykład.
Kawa, no jakby...
Nie pamiętam.
Dobra, 9.
9 już.
No.
Jezu, no jesteśmy, jakby ja widzę Muzeum Narodowe przed
Podać?
A możesz
sobą.
Dobra.
podać?
Jesteśmy
L, G, B, T, T, Q, Q, I, A, A, P++. O, dobra.
No ja też mam.
O, wiem.
Widzicie? O, dobra.
Czy mogę być transrasowy? Ja się utożsamiam jako transmurzyn na przykład.
No chyba średnio.
Nie? A mogę być transkarłem?
No też średnio.
Utożsamiam się też jako... Jestem transmurzynem, transkarłem, metr 10 się utożsamiam.
Chyba średnio.
Jestem Winter Soldier Gender. Dlatego właśnie tak... Dlatego taki trochę mechaniczny bardziej.
Może więcej pytań tutaj też, a nie do mnie wszystkie.
Tak? Dobra, to ty może.
Nie, ja dziękuję.
Ile płci?
Ja jestem chora, mam zły głos.
Tak? A to nie, no to... Albo może być liczba, albo nie bez liczby.
Ale jakie było pytanie?
Ile jest płci?
Ojejku, no ja nie będę wyliczać, bo to nie ma co liczyć.
Nie ma co liczyć? Nie da się policzyć.
Nie ma po co liczyć.
No dobra. W sumie tego nie zadawałem nikomu. Zaraz. Jest takie pytanie, które chciałem zadać, ale zapomniałem. Pamiętasz, co ja tam mówiłem na górze? Czy nie pamiętasz? A właśnie, o! Czy takie marsze coś zmieniają?
Chciałabym, żeby zmieniały, ale...
No bo na przykład przed chwilą widzieliśmy inny marsz.
No, tak, też go widziałam.
I czy właśnie ten, czy tamten, czy ten marsz, czy tamten marsz coś zmienia?
Nie wiem, czy zmienia. No, Nie do końca, ale dobrze, że są te marsze.
No dobra. No dobra, no to leć, no to dzięki. Why are you gay?
I don't know.
No, ale kojarzysz to, skąd to jest. No właśnie, dobra, to tak, no to takie no, nie.
Tak, why are you gay? No to nie było, no właśnie. Słuchaj, jak ja lubię spaghetti, to może.
A, jak spaghetti lubisz.
Nie, dobra, nic.
Nie?
No.
Nie lubisz spaghetti?
Lubię.
A, widzisz, no to jaki lubisz spaghetti?
Kurczaczki.
A, spaghetti nara, okej. To mówisz mam już nara.
No, Właśnie.
No dobra. Czy Polska jest tolerancyjna?
Nie. Nie.
Nie. Jak w swoim przypadku się ten brak tolerancji objawia?
Dostanie po ryju. Kilkukrotne.
Tak?
Brak możliwości zmiany dokumentów, bo tak, muszę robić jakieś
No ja na przykład chciałbym sobie zmienić, że mieć kobieta w dokumentach.
No, Ja.
Chciałbym. No.
To niestety, ale daleka droga jest. Daleka.
No. Bo ja generalnie chciałbym na przykład na emeryturę iść wcześniej, nie? I
No.
Czy mogę być transrasowy?
Nie.
Ja utożsamiam się jako transmurzyn.
To słowo nie jest okej.
Czemu nie?
Wiem właśnie, ale...
Które? Że transmurzyn, że jest nie okej?
Nie okej.
A czemu?
Słuchaj, ja nie jestem encyklopedią, możesz to sprawdzić po prostu w internecie.
Nie? Ale co, że murzyn czy transmurzyn? Że nie jest okej.
Możesz to po prostu sprawdzić.
Nie, no murzyn to zwykłe słowo. Murzyn to jest określenie osoby czarnoskórej przez Polaka. To nie ma żadnego rasistowskiego wydźwięku.
Nie dyskutujmy, spierdalamy.
No dobra.
Miłego wieczoru.
No dzięki, cześć.
Dotrwałeś do tego momentu, to zostaw komentarz o treści Horda Imperium. Paukersonu dla zasięgu, jeśli film Ci się podobał, jeśli Ci się film nie podobał, zostaw ocenę w dół, zasubskrybuj kanał, wbijaj do mnie na Lumpex Carrionera z takimi różnymi fajnymi koszulkami. Możesz wbić też do mnie na Instagrama, a na koniec taki bonusowy klip z bonusowym pytaniem.
Siema, można pytanie zadać?
Tak, jasne.
Tak? Jaka miseczka?
Pierdolę.